Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę dzisiaj z tej wizyty pana ministra w Ciechanowie, ale w szczególności jeszcze bardziej cieszymy się, całe miasto cieszy się z tych środków, które decyzją Ministerstwa Sportu i Turystyki zostały przyznane na remont basenu, przed którym jesteśmy, na remont krytej pływalni. Na początku roku został przez nas złożony wniosek o pół miliona złotych dofinansowania z programu modernizacji obiektów sportowych, który jest prowadzony przez polski rząd, przez Ministerstwo Sportu i Turystyki, i udało się te środki pozyskać dzięki decyzji Ministerstwa Sportu i czeka nas w pierwszy od dziewiętnastu lat remont krytej pływalni, która znajduje się za nami. Remont niezwykle potrzebny. Chcę podkreślić, że mamy bardzo wielu młodych ludzi, którzy uprawiają tu sport, który jest ich pasją, zamiłowaniem i osiągają duże sukcesy na arenie ogólnopolskiej. Mamy dwa kluby pływackie, które mają swoje osiągnięcia i myślę, że dzięki remontowi, modernizacji tej krytej pływalni te osiągnięcia z roku na rok będą coraz lepsze i nasze miasto będzie miało się czym pochwalić.
A też się cieszę, że mogę być dzisiaj w tym miejscu i akurat z taką wizytą, kiedy możemy przekazać symboliczny czek na realizację e, takiej inwestycji. Ja tylko przypomnę, że nasz resort realizuje w całym kraju bardzo dużą ilość e, inwestycji remontowych. My w sumie co roku wydajemy prawie ponad pół miliarda złotych na podobne inwestycje i mamy nadzieję, że tak jak ma to miejsce już w niektórych dyscyplinach naszego sportu, jak na przykład siatkówce czy piłce ręcznej, a również w innych dyscyplinach, a pływackich też, będziemy mieć coraz więcej sukcesów. Wiemy, że tego typu obiekty po pierwsze są kuźnią młodych talentów. Mam nadzieję, że przyczynimy się przez ten remont do odszukania jakiegoś talentu, jakiegoś diamentu, który będzie później szlifowany i tak jak teraz pan prezydent cieszy się ze środków, tak wszyscy w całym kraju będziemy się cieszyć z tego, że mamy reprezentanta Polski, który zaczynał swoją przygodę w tym miejscu. Niezależnie od tego, tego typu obiekty są potrzebne dla całego społeczeństwa. My wiemy o tym, że im więcej środków wydamy na aktywizację ruchu, tym mniej będziemy musieli wydawać później na leczenie różnego rodzaju chorób czy schorzeń i to jest nasz obowiązek, żeby młodemu pokoleniu zapewnić takie warunki do uprawiania sportu, żeby, żebyśmy byli w stanie odciągnąć ich od telewizora i zachęcić do aktywności sportowej, bo to jest potrzebne naszemu krajowi bardziej niż Innego niż na przykład finansowanie później w przyszłości leczenia. Lepiej zapobiegać niż w przyszłości leczyć. Bardzo serdecznie e, gratuluję e, tej inwestycji. Mam nadzieję, że te środki i ten symboliczny czek, który przekażę e, panu prezydentowi, to będzie początek inwestycji sportowych, a już niedługo e, Ciechanów będzie miejscem nie tylko nowej, nowej czy wyremontowanej pływalni, ale również e, ośrodkiem i lekkiej atletyki, i sportów, i również sportów drużynowych.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję, panie ministrze.
Panie ministrze, panie prezydencie, ja zanim zacznę mówić o tym, co zrobimy za ten milion złotych, to chciałem podziękować w imieniu osób korzystających z tej pływalni, a jest ich dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Tyle osób skorzystało z naszego obiektu w dwa tysiące czternastym roku. I w imieniu tych osób dziękuję, bo długo czekaliśmy na tą inwestycję. Tak jak pan prezydent powiedział, dziewiętnaście lat użytkowania tego obiektu doczekało się wreszcie szczęśliwego zakończenia. I panie prezydencie, chcę powiedzieć, że decyzja szybka i odważna na początku roku stworzyła możliwość o pozyskanie środków zewnętrznych. Te środki dzisiaj otrzymujemy. Chcę też powiedzieć, że była bardzo szybka ścieżka pozyskania i od złożenia wniosku, proszę państwa, do momentu dzisiejszego upłynęło niecałe trzy miesiące. Ja bym sobie życzył, żeby wszystkie projekty były tak i profesjonalnie oceniane przez pracowników ministerstwa i tak szybka była podjęta decyzja. Ja mam nadzieję, że dzisiejsza inwestycja to, mówiąc językiem sportowym, będą takie przedbiegi przed tymi inwestycjami, które, które zamierzamy zrobić w Ciechanowie. I mam nadzieję, że za cztery lata będziemy mogli powiedzieć mieszkańcom Ciechanowa, że mieszkają w mieście, które ma, które posiada najlepszą bazę sportową, rekreacyjną nie tylko na Mazowszu, ale i w Polsce. I również wcześniej żeśmy rozmawiali, będziemy się na pewno zastanawiali nad tą ofertą dla seniorów. Nie dzisiejszych seniorów, tylko dzisiaj ludzie, którzy, ludzi, którzy aktywnie, aktywny tryb życia prowadzą i załóżmy, że za dziesięć czy piętnaście lat wejdą w wiek seniora i dla nich byśmy chcieli też tą ofertę przedstawić. My tą inwestycję podzieliliśmy sobie na takie sześć etapów, sześć zagadnień. Pierwsze zagadnienie, i to będziemy chcieli wykonać w pierwszym, w pierwszym jakby okresie realizacji tej inwestycji, to jest wymiana ślusarki okiennej. Tu warto zerknąć, że te fasady, które obecnie funkcjonują, już nie przystają do nowego obiektu i w pierwszej kolejności wymienimy oczywiście tą ślusarkę okienną. W dalszej kolejności będziemy wymieniali Rodzaj oświetlenia na głównej hali basenowej. To oświetlenie, które w tej chwili funkcjonuje, już nie spełnia swoich wymogów. Chcemy zastosować oświetlenie L E D owe, energooszczędne, takie, które będzie gwarantowało w sposób właściwy przeprowadzanie zawodów i oczywiście odbywania zajęć na tym obiekcie. Kolejnym zadaniem jest częściowa modernizacja systemu centralnego ogrzewania. W dalszej kolejności będziemy wymieniali siedziska dla zawodników biorących udział w zawodach i kończącymi tą inwestycję zadaniami będzie wymiana okładzin na plażach basenowych i udoskonalenie systemu pomiaru czasu. Te zadania planujemy wykonać w ostatnim etapie i być może będziemy te zadania robili na przełomie roku, czyli miesiąc grudzień, styczeń dwa tysiące szesnastego roku. Aktualnie mogę powiedzieć, że trwają już daleko są zaawansowane prace związane z wyłonieniem w wyniku przetargu wykonawcy i jeżeli wszystko ułoży się zgodnie z planem, zakładamy, że ten remont powinniśmy zacząć w połowie miesiąca sierpnia przy otwartym basenie. Przeprowadzamy zawody pływackie, bo mamy już zobowiązania Polskiego Związku Pływackiego i w dalszej części gdzieś od połowy października byśmy prawdopodobnie basen wyłączyli z eksploatacji, żeby wy-, dokonać wymiany tych okładów.
Ręce pana ministra złożyć też serdeczne podziękowania dla pana dyrektora Jerzego Miecińskiego za zaangażowanie w tą sprawę, za aktywność i za dobrą współpracę. No i przy okazji też uśmiechamy się do pana ministra, bo w przyszłym roku na pewno będziemy aplikować o kolejne środki ze, ze strony Ministerstwa Sportu i e, Turystyki, ze śro- o te środki na obiekt lekkoatletyczny, na realizację projektu pod nazwą Bieżnia na stadionie, przy stadionie trzeciego maja w Ciechanowie, więc myślę, że to jest takie nasze kolejne zadanie, jeśli chodzi o pozyskanie środków zewnętrznych i liczymy na to, że tak jak teraz, tak też w przyszłym roku będą pozytywne rozstrzygnięcia ze strony Ministerstwa Sportu dla naszego miasta, o ile też te rozwiązania polityczne na szczeblu centralnym się nie zmienią.
Może lepiej nie. Proszę mnie aby tam nie wepchnąć przypadkiem. Proszę przypadkiem mnie tam nie wrzucić.